Mleko. Jutro piątek. Mleko się kupuje. Tylko to nie na kaca, bo ja pić nie będę. Ja tylko będę testował. To się testuje.
Jak tam, panie Krzysztofie, było w sklepie? No i...
Bardzo dobrze.
O, dziękuję.
O, i wszystko. Nie ma za co.
No zawsze, kurwa, tu. Ja nie nadążę prać już. Tak.
Coż pan tu nakupił?
Panie Wojciechu, wybieraj pan.
No to już ja nie chcę.
Wybieraj.
No sobie wybieraj, to będziesz ty wysyłał.
Mówisz kupić pocztówkę. Z opłatkiem ze wszystkim masz.
No świąteczne. To pójdzie za granicę.
Dzisiaj świętujemy?
Przepraszam.
Dzisiaj.
Cholera jasna.
No co to? No co to ja to nie będę testował, to co ty?
O cholera. Jak ja rusztowanie jutro będę ciągał?
Jutro wolne masz. Jutro wolne masz. <laughs>
Wiesz,